Cześć wszystkim.
Hejka!
Boże, chciałem powiedzieć jestem. <laughs> No w sumie jestem
A ty na mnie narzekasz!
Hunter, ale nie o to chodziło. Dobra, jeszcze raz. Cześć wszystkim.
Hejka!
Witamy was na kanale Nie, tak miałem... Nie, czekaj.
No, Hunter.
Boże, co ja mówię? Ja już się zacinam. A to dopiero początek. <laughs> Jeszcze scenografia pójdzie. Dobra. Cześć wszystkim.
Hejka!
Tutaj Hunter.
I Venus.
Z okazji 12 tysięcy subskrypcji postanowiliśmy dla was nagrać filmik nieco inny niż zazwyczaj. Coś zupełnie nowego, coś czego jeszcze nigdy nie nagrywaliśmy na naszym kanale.
Jest to challenge pod tytułem Co to za lalka?
Ten challenge będzie polegał na tym, że jedna osoba z nas będzie miała zakryte oczy i będzie musiała odgadnąć poprzez dotyk, co to za lalka. Będzie po 6 prób. 6 razy będzie odgadywać Venus i 6 razy ja. Ten, kto zgadnie najwięcej, ten wygrywa. Ok, jesteśmy już przygotowani. Jak widzicie, za mną stoi już przygotowana Venus. Pomachaj do widzów. Pomachaj, tak, hej. No dobrze. Aha, i zapomniałem wam powiedzieć, że w związku z tego, że my się nie pokazujemy w internecie, musicie nam uwierzyć, że teraz ma Venus zasłonięte oczy i ona kompletnie nic nie widzi. Aha, i jeszcze jedna taka rzecz, co do lalek, to, że będą tutaj pojawiać się wszystkie lalki, jakie Venus ma. Czy to Monster, czy to Ever, czy to Barbie, czy Equestria Girl, czy jak już to się tam nazywa. Każdą lalkę, którą Venus ma, może tutaj się pojawić. A więc już nie przedłużam, zaczynamy. Dobrze, Venus, masz tutaj już pierwszą lalkę. Zaczynaj.
A, siedzi. Czekaj. Widać, że jest niska. Ma sukienkę. A, Twyla.
Dobrze! Masz pierwszy punkt.
Bo ja...
Runda druga. <laughs> No, co to za lalka?
Czekaj, ona ma uszy.
Jak ma na imię?
Czekaj, ona ma... A, dobra. Czekaj. Ona jest Equestria Girl, My Little Pony.
A jak ma na imię?
Czekaj. To nie to.
<laughs>
Czekaj, z tych, co ma włosy jak siano, to nie może być ta fioletowa, to nie.
Nie, to nie może być ta.
Tylko od razu mówię, że nie każda lalka ma te swoje ubranie, od razu mówię.
To może ta. Czekaj. To prawdopodobnie będzie ta żółta.
No ale musisz powiedzieć jakie imię, bo nie będzie się liczyło.
Zaczekaj, Fluttershy?
Tak. Teraz runda trzecia.
Czekaj. To teraz będzie... Czekaj. A, ona ma jakiś sweter. Ma takie fajne włosy. Dobra, ma dwoje oczu. Dobra.
<laughs> No masz tylko, o ile się nie mylę, masz tylko jedną lalkę, co ma jedno oko.
No tak, Iris.
No.
Ja ma jedno oko. Czekaj.
No, a ty nie ma, a tutaj nie ma Iris. <laughs>
Oddawaj to but.
No, co to jest za lalka i jak ma na imię?
Czekaj. Ona ma... Spektra!
Dobrze.
Chyba już wiem. Nie, zaczekaj, to nie. Ma jakieś takie włosy. Co to jest? Co to jest? Co to ma być?
Ja nie mogę powiedzieć.
Co to ma być? Zaczekaj. Po ubraniu muszę. Ona ma jakąś sukienkę. Jakąś ma. Taką jakby krótką. Jakiś pasek. Zaczekaj. To nie może być ona. Chociaż to chyba jej buty. Ona ma jakąś sukienkę dziwną. Czekaj, nie, dobra, to nie ona.
No, co to za lalka i jak ma na imię?
Czekaj. To nie może być ta, bo to ona miała inną sukienkę. Czekaj, nie, ona ma spódniczkę, chyba Twiley. To spódniczka. Jakaś bluzka, no, ma trochę długi rękaw. Buty. Czekaj. Włosy może. No co ona ma na włosach? Kita ma.
<laughs> Kita.
No kocyka jakby tutaj. Czekaj.
No, co to za lalka? Tylko pośpiesz się, widzowie czekają. <laughs>
Czekaj, Kita. To jest Kit!
No to jest Kitek, tak, no. <laughs>
No, Kit. Zaczekaj. Monster to na pewno jest.
No, a jak ma na imię?
Czekaj. Ona nie... Podrapie się w nos. Dobra. Ona ma taki pasek.
No coś długo ci to idzie.
No bo ta akurat jakoś nie za bardzo. Zaczekaj. Ona ma coś na nogach. A, Rebeka!
Tak, to jest Rebeka.
Dobra, bo to poznałam te, bo ona ma.
No, bo ona ma zębatki z tyłu.
Ja.
Okej, teraz mamy piątą lalkę. Na razie masz 4 punkty, tak, już dałem.
Dałeś? Wszystkie siadają. Czekaj. Ona ma jakieś wzorki. Znowu sweter. Spodnie. Co to? Co to za włosy?
A co? Już wiesz?
Czekaj. Kto ma jeszcze krótkie włosy? Czekaj. Ona. Ta. Czekaj. A, no to ta, Francis.
Dobrze. Ci, co nas oglądają po raz pierwszy, to tak naprawdę to jest Frankie, tylko że w naszym serialu ma na imię Francis i dlatego Venus powiedziała Francis.
No bo akurat
No, bo niektóre lalki siostra ma powtórki, no i po prostu niektóre występują w naszym serialu, że na przykład są dwie Rochelle, to są dwie siostry i na przykład jedna to Rochelle, a druga to Roxanne.
jak Draculaura.
Dobrze, no to to już był twój piąty punkt, no to zostało ostatnie. Kurczę, to ty wszystkie zgadujesz. No to ostatnia lalka.
A, no bo ja już mam długo te lalki. Co? Suknia? Jakby trochę taka krótka suknia ślubna, ale my nie mamy takiej.
<laughs> Ślubna.
Czekaj, buty. To chyba z Ever. No, z Ever raczej. Czekaj, ma grzywkę. Nie, bo... No, ma pierścionek, no to musi być z Ever. Czekaj.
A z Monster nie mają pierścionków?
Nie, raczej nie.
A nawet nie wiem.
Ta, Abby miała, ale jej się ściągnęło. Ale ona miała na dwóch palcach. Ta, Cerise.
Tak. No to masz <laughs> 6 punktów.
Jest!
Wszystkie zgadłaś.
Dobrze, przygotowany Hunter?
Tak.
Ciężko było mi wybrać jakieś lalki, ponieważ ty wziąłeś takie, no, które bym ci dała.
Ale przecież sama powiedziałaś, że chcesz być pierwsza.
Dobra.
No.
Daję ci pierwszą lalkę. No.
Już?
No. Ciężko było mi wybrać jakie. Nad tą
To jest na pewno Monster.
tą akurat pierwszą wybrałam.
Jakaś z długimi włosami.
I tak myślałam, czy będzie...
I też grzywkę ma.
Maksiu, nie drap!
Widzę, grzywkę ma. Boże, nie widzę. <laughs> Co ja mówię? Czuję, że ma grzywkę. Ale ma takie włosy. Nie jestem pewny, czy ona nie miała przypadkiem okularów? Czekaj. To jest taka...
Bo ja akurat niektóre akcesoria wzięłam, bo ty na pewno byś.
O, właśnie. Poznaję tą bransoletkę. To musi być Gulia.
Tak.
Tak. Już?
Tak. Spadło. Ciężko było mi wybrać.
To jest też chyba z Monster.
Ciężko było mi wybrać.
Tak, bo już poznaję po ciele, bo o ile się nie mylę, Monster są chudsze trochę.
Maksiu, nie drap. Maksiu. Nie drap drzwi.
Już chciałem coś powiedzieć, ale to nie ona.
A nad kim myślałeś?
Myślałem nad Franki, ale to nie jest ona, bo Franki ma grzywkę, ona nie ma grzywki. Ale ona ma takie... Ale nie, to chyba też...
Chciałam na
Ale to też nie ona, bo...
początku wziąć zamiast jej na przykład Hani czy Łajdowne, ale to już byś od razu już.
Nie ma żadnej bransoletki, nic. Co to za buty są?
Normalne.
Czarne to są albo różowe.
Normalne buty to są.
Czekaj, albo to... Czekaj, czekaj, czekaj. Nie ma kolczyku. To jest ta... Boże, jak ona się nazywa? Nie, ma białe oczy. Skara. To jest Monster.
Jest! Nareszcie.
No.
Tak. Masz na razie 2 punkty. Ale chyba będzie remis. Mi się wydaje.
O, ma grzywkę, ale to raczej... To jest Draculaura, bo już poznaję po butach.
Wiedziałam. Dobra. Tam też chyba zgadniesz.
Co ona ma na głowie? Co to jest?
Ja ci nic nie mówię.
No nie, zrobiłaś to.
Ha, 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 ha.
Ja wiem, że to jest... Ja wiem, kto to... Znaczy, nie wiem, która z nich. Bo to jest ta bliźniaczka. Albo to jest <laughs> Persefona, albo Miaulodia. No wiesz ty co?
Zaczekaj, Persefona to była ta zła, a Miaulodia to była ta dobra, dobra.
Persefona... Znaczy w naszym serialu tak, ale chodzi mi o to, że Persefona wiem, że miała czarne włosy, a Miaulodia miała takie blond.
Mhm.
<laughs> Czekaj, ale chyba żadna, chyba ani jedna, ani druga nie ma coś, co by można było je odróżnić, jeżeli chodzi poprzez dotyk, bo przez wygląd to tak.
Nie, raczej nie.
<laughs> Kurczę.
Bo ja właśnie się...
No niestety będę musiał zgadywać. Zgaduję, że to jest Persefona.
Persefona to ta w czarnych włosach?
Tak.
Tak. No, możesz już. Ja na początku myślałam, żeby wziąć Roxanne lub Rochelle, ale Rochelle ma krótsze włosy, a Roxanne ma właśnie dłuższe trochę.
To jest chyba Ever.
Ups.
Bo ma taką okrągłą buzię chyba. Mi się zdaje. Może się mylę.
Dobra. Chciałam jeszcze ci wziąć z kucyków pony, na przykład coś, ale ty byś już zgadł.
Czekaj, ma takie...
Na pewno.
Venus, czy ona przypadkiem nie miała takiej opaski czerwonej z koronką, taką mini koroną? Czy to nie przypadkiem jest Apple White z Ever After High?
Ja nic ci nie mówię.
No ale właśnie czekaj. Tak, to jest ona, to jest Apple White.
Tak.
Bo kolczyki i te buty.
No, a to już na pewno chyba zgadniesz.
No to jest ta ostatnia, co nie?
No, ostatnia. Ale na pewno będzie remis.
<laughs> Spadła.
Za dużo coś gadam.
To też chyba będzie... Nie, to będzie chyba Monster.
A z chłopaków to się zastanawiałam.
Nie, a może Ever? Jakąś opaskę ma? Jakby kolce? Nie. Coś ej, dłoń jej spadła, o nie.
Daj, daj, ja jej przymocuję.
<laughs> A, czekaj.
No czekaj.
Teraz jak spadła jej dłoń, to mi przypomina, że chyba twoim dwóm lalkom właśnie spaduje dłoń, bo jest za ten...
Masz. Ej, to nie ma!
Strasznie luźno jest tu.
Ej, to nie ma! Nie ma tak.
Więc czekaj, czekaj, czekaj.
To jest ta... Jakiej tam zewer? Czekaj, jak ona miała? Farah, tak, Farah to jest. Bo buty teraz poznaję po butach.
No.
I właśnie ona miała takie opaski, te gwiazdeczki, a nie kolce, jak mi się wydawało. Okej, to już koniec. Wyszło, że oboje żeśmy zgadli wszystkie lalki, czyli mamy remis.
Jeśli macie pomysł, jaki byśmy mogli jeszcze nagrać challenge,
To możecie śmiało napisać w komentarzach, jaki byśmy mogli jeszcze challenge, nie wiem, lalkowy albo może jakiś inny, jeżeli by się udało. I oczywiście, jeżeli byłoby to możliwe, to nagrać. No i w sumie to chyba już tyle. To jeszcze raz bardzo wam dziękujemy i widzimy się w następnym filmiku. To pa!
Pa!